Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy czterema zawodnikami z czterech oczywiście różnych klubów. Jest Messi z Barcelony, Ronaldo, Juventus, Neymar, P S G i Lewy z Bayernu. Każda karta liczona jest za jeden punkcik, chyba że wpadnie sam zawodnik, to wtedy dwa punkty. Skoro mamy ich już tutaj na rarkach, może wpadnie jakaś rarka w tych dziesięciu saszetkach, wtedy trzeba to jakoś lepiej liczyć. No i patrzymy. Mamy pierwszy punkcik dla Barcelony, jest Sergio Busquets. jeden zero tutaj dla Barcelony i Messiego. Jest Goldzik, następnie Bayern, Kimmich, Juventus i to dwa razy, popatrzcie, Bonucci i Bentancur. Więc na prowadzenie wychodzi teraz Ronaldo i Juventus. Druga saszetka. Mamy Van Dijk'a, Liverpool, Zarate, Boca. Jest Barcelona, Ter Stegen. Drugi punkcik. Boca, Liverpool i Klub America. No i jest tam jakaś rarka. Zostawimy sobie ją na koniec. Real, La, e, Ajax, Schalke, Liverpool i kto jest na rarce? Jakiś napastnik. Czyli któryś z tych czterech zawodników może będzie. Kto? Ronaldo. Dwa punkty dla Cristiano Ronaldo. Cztery na ten moment. I tutaj jeszcze Manchester City. Tak czułem, że będzie rarka. I fajnie się złożyło, że akurat zawodnik, który dzisiaj walczy o zwycięstwo. A tu? A już myślałem, że znowu rarka. United, jest Juventus. Bonucci ponownie piąty punkt. P S G, Gueye, Bayern, Boateng, Juventus. Patrzcie, cała saszetka prawie. Wszystkie karty oprócz tej jednej. De Ligt, Juventus i Suarez z Barcelony. Więc tutaj ucieka Juventus z Cristiano Ronaldo. Lazio, Bayern, Pavard. Trzeci punkcik dla lewego. Tutaj jest Klub America i na bazówkach Atletico, City i Schalke. A więc do połowy, do przerwy, bo pięć saszetek otworzonych, prowadzi Ronaldo z sześcioma punktami. Na drugim ex aequo Messi i Lewy po trzy punkty. Liverpool, Borussia, Lazio, Bayern. Jest Süle. I coś tu sklejone jeszcze. Liverpool i Alphonso Davies. Bayern, więc pięć punktów.
Lewy z Bayernem stara się gonić Cristiano Ronaldo. Już tylko jeden punkt straty. Ajax, Corinthians, Real, Atletico. Znowu coś sklejone. Atletico i jest Chiellini z Juventusu. Siódmy punkt. No, czyli tutaj praktycznie ta rarka Cristiano Ronaldo robi różnicę za dwa punkty. I jest kolejna rarka, patrzcie, jest. Bayern też tam jest, więc punkcik będzie za niedługo. Klub Ameryka, Schalke, Atletico, Real i jest rarka bramkarza, czyli Oblak. Mamy Oblaka, super, dwie rarki dzisiaj wpadły. I jest Bayern, szósty punkt. Robi się coraz to ciekawiej. Czy jeszcze coś się zmieni? Real. Jest Bayern, Manuel Neuer, siódmy, w sumie siódmy punkt, tak jest. Ponownie Ter Stegen, czwarty punkt dla Messiego. Lazio, Lazio i P S G Gueye ponownie. Ostatnia saszetka. Zobaczymy, czy ktoś przychyli szalę na swoją stronę. Mamy Inter, P S G, Kehrer. No i jest Juventus, popatrzcie. Rabiot na ten moment jednym punkcikiem prowadzi. Tu mamy Manchester United, jest Barcelona, Piqué i co jest na tej karcie? Real, Sergio Ramos. Więc wygrywa Cristiano Ronaldo. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj dwa, to jest sześć, siedem, osiem, a tu mamy siedem punktów, czyli drugi Lewy z Bayernem, trzeci Messi z Barceloną. Super, wpadły dwie rarki, Ronaldo i Oblak. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!